Cześć, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. To ogromna radość być dzisiaj z wami, dzieląc się kolejnym momentem wiary i refleksji. Witajcie w tej przestrzeni, gdzie dążymy do wzmocnienia naszej duchowości i pogłębienia relacji z Bogiem. Przed rozpoczęciem zapraszam każdego z was, abyście usiedli wygodnie, zrelaksowali się i otworzyli swoje serca. Jestem pewien, że to, co dziś podzielimy, może przynieść światło, nadzieję i inspirację do waszego życia. Dzisiaj mamy bardzo szczególny temat, który zaprasza nas do refleksji nad wstawiennictwem świętych i mocą modlitwy. Naszym głównym bohaterem jest młody święty, który, choć odszedł z tego świata bardzo wcześnie, pozostawił dziedzictwo wiary i miłości, które nadal dotyka serc wielu ludzi. Mówimy o święta Carlo Acutisie, prawdziwym przykładzie autentycznego życia chrześcijańskiego, który uczy nas, jak szukać obecności Boga w każdym momencie naszego życia. Święta Carlo Acutis znany jest jako święty internetu. Wykorzystał narzędzia cyfrowe, aby rozszerzać przesłanie Chrystusa i promować Eucharystię, która była jego wielką pasją. Jego życie pokazuje, że niezależnie od wieku czy okoliczności, możemy być narzędziami Boga i zmieniać świat wokół nas. Jak pięknie jest wiedzieć, że nawet w trudnych i wymagających czasach możemy znaleźć wzór do naśladowania i przyjaciela, który wstawia się za nami w niebie. W tym filmie skoncentrujemy się na specjalnej modlitwie do święta Carlo Acutisa. Modlitwie, która, według wielu świadectw, przynosi cuda i błogosławieństwa tym, którzy ją wypowiadają z wiarą i oddaniem. Ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa nie jest tylko rytuałem, to intymna rozmowa z Bogiem i świętymi. Modląc się, otwieramy nasze serca na łaskę Bożą i prosimy o wstawiennictwo tych, którzy już są w obecności Pana. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym zachęcić Was wszystkich do interakcji z nami. Jeśli znaliście już historię święta Carlo Acutisa lub otrzymaliście jakąś łaskę dzięki jego wstawiennictwu, nie wahajcie się podzielić tym w komentarzach. Wasze doświadczenia mogą być źródłem inspiracji dla innych. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zachęcam do subskrypcji i włączenia powiadomień. W ten sposób będziecie na bieżąco z naszymi treściami, które tworzymy z wielką miłością dla Was. Teraz, gdy będziemy się modlić, zapraszam wszystkich do jedności w duchu i prawdzie. Umieście się w obecności Boga, poczujcie miłość, jaką On ma dla każdego z Was i pozwólcie, aby światło święta Carlo Acutisa oświetliło wasze ścieżki. Pamiętajcie, że wiara jest cennym darem, a prosząc o wstawiennictwo świętych, wzmacniamy naszą wspólnotę z Kościołem, który jest ciałem Chrystusa. Prośmy więc święta Carlo Acutisa, aby wstawiał się za nami. Niech pomoże nam dostrzegać obecność Boga w naszym codziennym życiu, w wyzwaniach, które napotykamy i w radościach, które przeżywamy. Niech inspiruje nas swoim życiem i miłością do Eucharystii, zawsze dążąc do świętości w naszych codziennych działaniach. W trakcie tego filmu odkryjemy więcej o życiu święta Carlo, jego cnotach i tym, jak możemy zastosować jego nauki w naszym życiu.
Razem odkryjmy moc modlitwy i jak może nas prowadzić w trudnych lub wątpliwych momentach. Pozostańcie z nami i przygotujcie się na intensywny moment modlitwy, który może otworzyć drzwi i przynieść cuda. Niech pokój Chrystusa będzie z wami wszystkimi. Wiara jest centralnym elementem życia chrześcijanina, a fragment Mateusza godzina 17:20 przypomina nam o mocy, która tkwi w szczerej wierze. Jezus, używając metafory ziarnka gorczycy, przedstawia głęboką prawdę: nawet mała wiara może dokonać wielkich rzeczy. To zaprasza nas do głębokiej refleksji nad naturą naszej wiary i jej zdolnością do łączenia nas z boskością w sposób, którego często nie potrafimy w pełni zrozumieć. Kiedy modlimy się do święta Carlo Acutisa, robimy to z pewnością, że nawet w naszej słabości możemy sięgnąć po tę transformującą moc, którą daje nam wiara. Święta Carlo Acutis, młody człowiek, który swoje życie poświęcił Bogu, jest jasnym przykładem tego, jak wiara może manifestować się w konkretnych działaniach. On nie tylko wierzył, ale także aktywnie żył swoją wiarą, wykorzystując technologię swojego czasu do szerzenia przesłania Chrystusa. Wzywając Go w naszych modlitwach, przypominamy sobie, że wiara powinna być wspierana przez czyny, a to jest zaproszenie dla każdego z nas, aby działać zgodnie z naszymi przekonaniami. Siła wiary nie polega tylko na słowach, które wypowiadamy, ale również na postawach, które podejmujemy na co dzień. Kiedy napotykamy pilne chwile, kiedy stajemy w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania, naszą pierwszą reakcją może być rozpacz. Jednak wiara oferuje nam inny sposób. W Mateusza godzina 17:20 Jezus zapewnia nas, że z wiarą możemy przenosić góry. To nie oznacza, że wszystkie nasze pragnienia będą spełnione w sposób, który sobie wyobrażamy, lecz ujawnia, że oddając się Bogu i ufając Jego woli, możemy osiągnąć pokój, który przewyższa okoliczności. Ten pokój sam w sobie jest cudem, świadectwem obecności Boga w naszym życiu. Modlitwa do święta Carlo Acutisa powinna więc być modlitwą oddania. Prosząc o jego wstawiennictwo, powinniśmy pamiętać, że prawdziwa siła wiary polega na gotowości do zaufania Bogu, nawet gdy odpowiedzi nie przychodzą w formie, której oczekujemy. Możemy inspirować się życiem Carlo, który w swojej młodości oddał się Bogu i innym, nawet w małych czynach. Uczy nas, że każdy akt dobroci, każdy gest miłości jest wyrazem wiary, która może prowadzić do wielkich cudów. Ponadto modlitwa jest potężnym narzędziem, którego powinniśmy używać mądrze i z żarliwością. Jak przypomina nas Jakub godzina 5:16, modlitwa sprawiedliwego ma moc. To prowadzi nas do refleksji nad jakością naszej modlitwy. Kiedy zwracamy się do święta Carlo Acutisa, istotne jest, abyśmy czynili to z szczerym sercem, szukając nie tylko tego, czego pragniemy, ale także głębszego zrozumienia woli Boga dla naszego życia. Skuteczność modlitwy nie polega na ilości, lecz na szczerości i oddaniu, które w nią wkładamy.
Inwokacja wstawienników to praktyka, która łączy nas nie tylko z tymi, którzy już odeszli, ale także ze wspólnotą świętych. Prosząc o wstawiennictwo święta Carlo, jednoczymy się z młodym człowiekiem, który, mimo krótkiego życia, pozostawił dziedzictwo wiary i miłości. Inspirował nas do pielęgnowania szczerej relacji z Bogiem, do dążenia do świętości w każdym aspekcie naszego życia i do wierzenia, że poprzez modlitwę możemy dotknąć serca Boga. Na koniec warto pamiętać, że modlitwa nie powinna być tylko aktem prośby. W Filipian 4:6-7 jest kiedy modlimy się do święta Karola Acutisa, powinniśmy to robić z wdzięcznym sercem, uznając wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy, oraz ufając, że Bóg jest zawsze obecny w naszym życiu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Modląc się do święta Karola Acutisa, miejmy pewność, że dzięki naszej wierze możemy zobaczyć cuda. Niech siła naszej wiary i szczerość naszych modlitw prowadzą nas do transformującego doświadczenia, w którym nie tylko otrzymamy, ale także staniemy się narzędziami miłości i pokoju w życiu innych. Fragment z listu Jakuba godzina 5:16 przypomina nam o głębokiej mocy, która tkwi w modlitwie, zwłaszcza gdy jest ona wypowiadana w sposób sprawiedliwy i gorliwy. Modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc i przynosi rezultaty, mówi apostoł, podkreślając, że modlitwa nie jest tylko aktem mówienia, ale kanałem komunikacji z boskością, który może zmieniać rzeczywistość. W chwilach potrzeby, gdy okoliczności wydają się nie do pokonania, a rozpacz grozi nas pochłonięciem, modlitwa staje się niezbędnym zasobem, mostem łączącym nas z niebem i dającym nadzieję. Kiedy wzywamy orędowników, takich jak święta Karol Acutis, uznajemy, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Życie Karola, choć krótkie, jest żywym świadectwem aktywnej wiary i obecności Boga w naszym codziennym życiu. Wykorzystał swoje umiejętności i talenty, aby uwielbiać Boga i pomagać innym, zwłaszcza młodym, poznać piękno Eucharystii i życia chrześcijańskiego. Patrząc na jego życie, inspirujemy się do zadawania sobie pytania, jak my również możemy być narzędziami Boga w naszym czasie i miejscu? Modlitwa do święta Karola Acutisa może być nie tylko prośbą o pomoc w naszych potrzebach, ale także błaganiem, aby wstawiał się za nami i zachęcał nas do życia w wierze, która jest widoczna i wpływowa. Modlitwa, jak uczy nas Jakub, powinna być połączona z sprawiedliwym sercem, czyli sercem, które stara się żyć zgodnie z naukami Chrystusa. Sprawiedliwość tutaj nie jest tylko kwestią moralną, ale stanem duszy, która otwiera się na łaskę i miłosierdzie Boga. Kiedy się modlimy, zwłaszcza w poszukiwaniu cudów, ważne jest, aby nasze prośby były połączone z gotowością do przyjęcia woli Bożej. On może nie odpowiedzieć tak, jak chcemy, ale zawsze odpowiada w sposób, który przybliża nas do Niego, który nas przemienia i oferuje prawdziwy pokój. Ponadto ten fragment zaprasza nas do rozważenia wspólnoty. Wyznawajcie sobie nawzajem swoje grzechy i módlcie się jedni za drugich, abyście zostali uzdrowieni. Przypomina nam to, że modlitwa nie jest aktem izolowanym, ale wspólnym ćwiczeniem.
Kiedy prosimy o wstawiennictwo święta Karola, jesteśmy również wezwani do jednoczenia się w modlitwie za siebie nawzajem, tworząc duchową sieć wsparcia, która odzwierciedla miłość Chrystusa. Kiedy modlimy się razem, nasze głosy wznoszą się jak jedna symfonia do nieba, a ta jedność intencji i serc może być potężnym źródłem przemiany. Ważne jest, aby pamiętać, że cud, którego szukamy, nie zawsze manifestuje się w sposób, w jaki sobie to wyobrażamy. Prawdziwa natura cudu może tkwić w przemianie naszych serc, w zdolności dostrzegania poza trudnościami oraz w pokoju, który otrzymujemy pośród chaosu. Modlitwa do święta Karola Acutisa może pomóc nam skierować naszą uwagę nie tylko na rozwiązania, których pragniemy, ale na stałą obecność Boga w naszym życiu. On zaprosi nas do dostrzegania cudu w małych rzeczach, w dobroci przyjaciela, w pięknie stworzenia, a nawet w próbach, które nas kształtują. Zatem, gdy zwracamy się do święta Karola Acutisa w modlitwie, jesteśmy również wezwani do refleksji nad naszym własnym życiem duchowym. Jak żyjemy naszą relacją z Bogiem? Czy jesteśmy gotowi być sprawiedliwi w naszych działaniach, dążyć do świętości w naszym codziennym życiu? Modlitwa jest zaproszeniem do przemiany, zarówno osobistej, jak i wspólnej. Prosząc o wstawiennictwo Karola, niech zainspiruje nas do wierności w naszych modlitwach i działaniach, abyśmy mogli, tak jak on, być żywymi świadkami miłości Chrystusa. Dlatego, modląc się do święta Karola Acutisa, miejmy nadzieję nie tylko na cud, ale także otwórzmy nasze serca na działanie Boga w naszym życiu, abyśmy przez modlitwę mogli być przemieniani i, kto wie, sami stać się narzędziami cudów w życiu innych. Niech modlitwa sprawiedliwego, o której mówi Jakub, za w naszej wspólnocie i wydobędzie na światło skuteczność miłości Boga, która działa w nas i przez nas. Pilność w naszym życiu często prowadzi nas do poszukiwania odpowiedzi i pocieszenia w chwilach cierpienia. Kiedy stajemy w obliczu wyzwań, naturalne jest, że nasze serca zwracają się ku Bogu w poszukiwaniu pokoju i wsparcia. Fragment z listu do Filipian 4, 6-7 oferuje nam potężne wskazówki w tym zakresie. Apostoł Paweł zaprasza nas, abyśmy się nie niepokoili, lecz przedstawiali nasze prośby z dziękczynieniem. Ta postawa uczy nas, że nawet w chwilach kryzysu powinniśmy zachować postawę wdzięczności i zaufania do Boga. To zaufanie jest kluczowe, abyśmy mogli doświadczyć prawdziwego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Przedstawiając nasze troski Panu, nie tylko wyrażamy nasze potrzeby, ale także uznajemy Jego suwerenność i dobroć. Paweł zapewnia nas, że gdy to robimy, pokój Boży strzeże naszych serc i umysłów. To obietnica, która pociesza i wzmacnia nas w czasach niepewności. W obliczu naszych zmagań, gdy niepokój próbuje nas dominować, modlitwa staje się schronieniem, świętą przestrzenią, gdzie odnajdujemy pocieszenie i nadzieję. W tym kontekście wzywanie orędowników, takich jak święta Karol Acutis, przyjmuje znaczącą rolę. On jest przykładem młodej i żywej wiary, wzorem tego, jak możemy autentycznie i zaangażowanie żyć naszą duchowością.
Prosząc o Jego wstawiennictwo, nie tylko uznajemy Jego świadectwo życia, ale także staramy się dostosować do Jego wiary i zaufania do Boga. Tak jak On, możemy nauczyć się postrzegać świat przez pryzmat wdzięczności i miłości, ufając, że Bóg jest zawsze obecny, nawet w trudnościach. Ponadto kluczowe jest, aby pamiętać, że nasza modlitwa powinna być połączona z dziękczynieniem. Ta praktyka nie tylko zmienia naszą perspektywę, ale także pomaga nam skupić się na błogosławieństwach, które już otrzymaliśmy. W chwilach pilności łatwo jest pozwolić, by zmartwienie przesłoniło nasz widok, sprawiając, że zapominamy o niezliczonych sposobach, w jakie Bóg już działał w naszym życiu. Dziękowanie jest sposobem na uznanie, że nie jesteśmy sami i że, nawet gdy okoliczności wydają się niekorzystne, obecność boska jest z nami. Pokój obiecywany przez Pawła jest czymś więcej niż stanem emocjonalnym. Jest to stan duchowy, który pozwala nam stawić czoła temu, co nas trapi. Od kiedy stajemy przed wyzwaniami, przypominamy sobie, że modląc się, nie tylko prosimy o pomoc, ale także jednoczymy się z wolą Boga, która zawsze jest dla naszego dobra. Dlatego, zwracając się do święta Karola Acutisa, nie tylko szukamy cudu w naszym życiu, ale również pozwalamy, aby Jego wstawiennictwo nas kształtowało. Uczy nas On, jak żyć wiarą w obliczu niepewności, dostrzegać radość w drobnych rzeczach oraz być wdzięcznym, nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać. Życie Karola jest świadectwem tego, że poświęcając się modlitwie i dziękczynieniu, możemy otworzyć się na działanie Boga w naszym życiu. W momentach pilnej potrzeby, spokój, który odnajdujemy w liście do Filipian 4, 6-7, jest potężnym przypomnieniem, że zawsze jesteśmy w rękach kochającego Boga. On zaprasza nas, abyśmy zrzucili na Niego wszystkie nasze troski, obiecując, że Jego pokój nas wesprze. Gdy jednoczymy się w modlitwie, wzywając wstawiennictwa święta Karola Acutisa, możemy poczuć się odnowieni i umocnieni, gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu. Na zakończenie będziemy mieli modlitwę, która pomoże nam wyrazić nasze intencje i szukać pokoju, który przychodzi z wysoka, łącząc nasze głosy w szczerym i gorliwym wołaniu. O Boże nieskończonej dobroci, przychodzę do Ciebie z pokornym sercem pełnym nadziei, szukając wstawiennictwa święta Karola Acutisa, młodego, który z pasją żył swoją wiarą i poświęcił swoje życie na Twój służbę. On, który potrafił dostrzegać piękno Twojej obecności w każdej Eucharystii, uczy nas doceniać prostotę i głębię Twojej miłości w naszym życiu. W swojej krótkiej, ale intensywnej podróży pokazał nam, że świętość nie jest odległym ideałem, ale rzeczywistością dostępną dla wszystkich, którzy oddają się Tobie z szczerością.
Święty Karolu, który z mądrością i klarownością serca potrafiłeś wykorzystać technologię do szerzenia przesłania Ewangelii, proszę Cię, wstawiaj się za nami. Niech uczymy się wykorzystywać nasze talenty i umiejętności, aby chwalić Boga i pomagać bliźniemu, tak jak czyniłeś za życia. Niech nasza wiara będzie latarnią, która oświetla ścieżki tych, którzy znajdują się w ciemności. O chwalebny młodzieńcze, który znalazłeś radość w służbie Bogu i innym, pomóż nam na nowo odkryć radość wiary w każdym drobnym detalu naszego codziennego życia. Niech, jak Ty, będziemy mieli uważne i pełne miłości spojrzenie na wszystkich, zwłaszcza tych, którzy są w potrzebie. Niech nasza współczucie przejawia się w konkretnych działaniach, które przyniosą ulgę i pocieszenie cierpiącym. W chwilach wątpliwości, proszę, zainspiruj nas do szukania prawdy i światła, które płyną od Ciebie. Pomóż nam nie ulegać presji świata, ale pozostać mocnymi w naszej przekonaniu, że miłość Boga jest odpowiedzią na wszystkie nasze niepokoje. Święty Karolu, który byłeś przykładem praktycznej wiary, niech możemy naśladować Twój przykład i być świadkami Twojej miłości w świecie, który często wydaje się pogrążony w obojętności. Daj nam, drogi święty, łaskę wiary, która nie waha się w obliczu przeciwności. Niech odnajdziemy w Tobie odwagę, by stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze, zawsze ufając w opatrzność Bożą. Niech każdy z nas, patrząc na Twoje życie, ma pewność, że można żyć pełnią życia w Chrystusie, niezależnie od wieku czy okoliczności. Proszę również, aby Twoje wstawiennictwo pomogło nam pielęgnować żarliwe pragnienie poznawania i miłowania Eucharystii, tak jak Ty. Niech zbliżamy się do każdej mszy święta z otwartym sercem, gotowi przyjąć Twoje ciało i krew, a to doświadczenie niech nas przemienia z dnia na dzień w instrumenty pokoju i miłości. Niech, jak Ty, będziemy mieli pewność, że Eucharystia jest najgłębszym cudem, który mamy w naszym świadectwie wiary. Święty Karolu, który byłeś obrońcą wiary i miłośnikiem prawdy, zainspiruj nas do życia w integracji i odwadze. Niech będziemy proroczymi głosami pośród milczenia, niosąc przesłanie Ewangelii do wszystkich zakątków ziemi. Niech nasze słowa i czyny zawsze będą odbiciem miłości Boga, który każdego dnia wzywa nas do bycia lepszymi i czynienia dobra. W tej chwili modlitwy kładę przed Tobą wszystkie moje troski i pragnienia. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie światło i nadzieję w momentach ciemności, które czasami mnie otaczają. Niech odczuwam pewność, że nie jestem sam, ale otoczony chmurą świadków, którzy zachęcają mnie do kontynuowania wędrówki wiary. O święty Karolu, pomóż mi dostrzegać obecność Boga w moim życiu, nawet w drobnych sprawach. Niech uczę się dostrzegać Twoją rękę w każdej sytuacji, niezależnie od tego, jak trudna może być. Niech pokój, który pochodzi od Boga, mieszka w moim sercu, prowadząc mnie w każdym kroku i decyzji. Niech, jak Ty, stanę się posłańcem boskiej miłości, promieniując nadzieją i radością wszędzie, gdzie się pojawię.
Niech moje działania zawsze będą odzwierciedleniem światła Ewangelii, a ja niech będę narzędziem przemiany w życiu tych, którzy staną na mojej drodze. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości, echem Twojej dobroci i wyrazem Twojej prawdy. Święty Karolu Acutis, młodzieńcze o gorącej wierze, który potrafiłeś dostrzegać Boga w każdym pikselu technologii, pomóż mi dostrzegać boską obecność w każdym aspekcie mojego życia. Niech moja podróż będzie naznaczona nieustannym dążeniem do świętości, prawdy i miłości. Niech, z Twoją pomocą, żyję życiem, które chwali Boga we wszystkim, co robię, i niech zawsze pamiętam o powołaniu, które On mi zadaje każdego dnia. Proszę Cię, o drogi święty, abyś dał mi łaskę zrozumienia, że każda chwila to okazja do służby i miłości. Niech w każdym spotkaniu, w każdej sytuacji mojego codziennego życia dostrzegam szansę na manifestowanie dobroci Boga wobec tych, którzy mnie otaczają. Niech moje życie nie będzie tylko ciągiem dni, ale prawdziwym dziełem sztuki, w którym miłość boska manifestuje się w sposób żywy i prawdziwy. Inspirować mnie, aby pielęgnować hojne serce, zawsze gotowe do pomocy tym, którzy są w potrzebie. Niech potrafię dostrzegać nie tylko zewnętrzne cechy, ale także bóle i pragnienia innych, oferując nie tylko słowa pocieszenia, ale także konkretne działania, które mogą przynieść ulgę i nadzieję. Niech moje współczucie przejawia się w prostych, ale znaczących gestach, które mogą dotknąć serca tych, którzy przekraczają moją drogę. Święty Karolu, który byłeś przykładem poświęcenia i miłości do bliźniego, pomóż mi nie ulegać obojętności, która często przenika nasze społeczeństwo. Prośba o odwagę do czynienia dobra, niech będę miał odwagę, aby czynić różnicę, nawet w małych działaniach, i niech te działania mogą się mnożyć, inspirując innych do działania z miłością i solidarnością. Niech każdy akt dobroci będzie świadectwem Twojej miłości w działaniu, odzwierciedlając światło Chrystusa w świecie, który potrzebuje nadziei. Pomóż mi także być obrońcą prawdy wśród tylu głosów, które niosą zamęt i dezinformację. Niech będę dążył do wiedzy, która buduje, oświeca i przekształca, zawsze prowadząc mnie mądrością, która pochodzi od Ciebie. Niech moja pogoń za wiedzą nie będzie tylko osobistym celem, ale drogą do wzrastania w pokorze i lepszego służenia moim braciom i siostrom. Niech będę posłańcem prawdy, przynoszącym jasność i zrozumienie tym, którzy znajdują się wśród wątpliwości i niepewności. W moim życiu modlitwy proszę, abyś pomógł mi być wytrwałym i gorliwym. Niech znajdę radość i pokój w bliskości z Bogiem, doceniając znaczenie chwil ciszy i refleksji. Niech każda modlitwa stanie się głębokim i szczerym dialogiem, w którym mogę otworzyć swoje serce i usłyszeć głos Pana, który mnie prowadzi. Niech Eucharystia, jak dobrze podkreślasz, będzie centrum mojego życia, źródłem łaski i siły, które mnie wspierają w każdym momencie. Święty Karolu, który potrafiłeś wykorzystać swoją pasję do technologii, aby szerzyć Ewangelię, zainspiruj mnie do znajdowania kreatywnych sposobów dzielenia się przesłaniem miłości i zbawienia z nowymi pokoleniami.
Niech będę używał dostępnych mi środków, aby przynieść nadzieję i światło światu, który często pogrążony jest w ciemności. Niech każde moje słowo, każda obraz, który udostępniam, będzie zaproszeniem do spotkania z miłością Boga. O, chwalebny młodzieńcze, który zrozumiałeś znaczenie komunii z Bogiem, pomóż mi pielęgnować te relacje miłości i oddania w moim życiu. Niech w każdym momencie pamiętam, że zawsze jestem w Jego obecności, a każdy krok, który stawiam, niech będzie kierowany pragnieniem, aby Mu się podobać i żyć zgodnie z Jego wolą. Niech będę przykładem dla innych, pokazując, że prawdziwe szczęście i spełnienie znajdują się w życiu dla Boga i dla bliźniego. Święty Karolu Acutis, dziękuję Ci za Twoje świadectwo i za Twoją intercesję. Niech każdego dnia staram się być odbiciem miłości Boga w tym świecie i tak jak Ty, niech pewnego dnia zostanę przyjęty w ramionach Ojca, żyjąc wiecznie w Jego obecności. Niech moje serce pozostaje zawsze otwarte, gotowe przyjąć i dzielić się miłością, która pochodzi od Niego, i niech moje życie będzie hymnem chwały dla Jego nieskończonej dobroci. Amen. Zakończenie modlitwy. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, zamykając ten moment refleksji i modlitwy, zapraszam Was, abyście zabrali ze sobą istotę tego, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. Święty Karol Acutis, ze swoim życiem wiary i oddania, inspiruje nas do poszukiwania głębszej relacji z Bogiem i do życia naszą duchowością w sposób autentyczny. Pokazał nam, że nawet w młodości możemy być narzędziami miłości i światła w tym świecie, i właśnie to jest nasze powołanie. Czasami napotykamy na wyzwania i trudności, które wydają się nie do pokonania. Jednak to właśnie w takich momentach powinniśmy pamiętać, że wiara jest potężnym sojusznikiem. Tak jak Carlo, powinniśmy pielęgnować otwarte serce, gotowe do słuchania głosu Boga i podążania Jego ścieżkami, nawet gdy droga staje się stroma. Życie Carlo uczy nas, że świętość nie jest odległym celem, ale podróżą, którą każdy z nas może objęć w codziennym życiu, w małych czynach i wielkich decyzjach. Ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa jest mostem, który łączy nas z boskością. Kiedy składamy nasze prośby, tak jak zrobiliśmy to dzisiaj do świętego Karola Acutisa, nie tylko prosimy o pomoc, ale także oddajemy się miłosierdziu i miłości Boga. On jest zawsze obecny, gotów nas wysłuchać, a historie cudów i przemian, które pojawiają się w odpowiedzi na te modlitwy, są żywymi świadectwami Jego łaski. Podczas gdy idziemy dalej, miejmy odwagę być autentycznymi w naszej wierze. Niech każdy z nas będzie przykładem miłości, współczucia i dobroci, jak Carlo. Niech będziemy narzędziami pokoju w naszych rodzinach, społecznościach i w świecie. Czasami prosty akt dobroci może być cudem, na który ktoś czekał, i może się to pomnożyć, tworząc efekt domina miłości i światła. Nie zapominajmy, że życie chrześcijańskie nie dotyczy tylko nas samych, ale także innych. Patrząc na tych wokół nas, bądźmy wrażliwi na potrzeby tych, którzy cierpią i tych, którzy szukają pocieszenia.
Przesłanie Chrystusa to przesłanie służby, a święty Karol przypomina nam, że wszyscy jesteśmy powołani do bycia sługami jedni dla drugich. Niech będziemy agentami zmiany, przynosząc nadzieję zbolałym serkom i radość tym, którzy czują się zagubieni. Zanim się pożegnamy, zapraszam Cię do refleksji nad własną podróżą wiary. Jakie kroki możesz podjąć, aby zbliżyć się do Boga? Jakie postawy możesz zmienić, aby żyć życiem, które naprawdę odzwierciedla miłość Chrystusa? Może warto podjąć osobiste zobowiązanie do codziennej modlitwy, czytania Słowa Bożego lub służby komuś, kto potrzebuje. Te małe decyzje mogą mieć głęboki wpływ na Twoje życie i życie tych, którzy Cię otaczają. Gdy opuszczamy ten moment spotkania, weźmy ze sobą pewność, że Bóg jest zawsze z nami, prowadząc nas w każdym kroku. Niech święty Karol Acutis wstawia się za nami, abyśmy mogli mieć tę samą determinację i wiarę, jaką on miał. Niech nas inspiruje do życia z odwagą, dążenia do prawdy i dzielenia się radością Ewangelii z wszystkimi wokół nas. Pamiętajcie, życie jest darem od Boga, a każdy dzień jest nową szansą, aby doświadczyć Jego miłości. Niech będziemy wdzięczni za każdy cud, który nas otacza, nawet te, które wydają się małe lub niedostrzegalne. Idąc razem, niech światło Chrystusa świeci w naszych sercach i niech będziemy w stanie odzwierciedlić to światło w naszym życiu. Niech Bóg błogosławi wszystkich was, a pokój Chrystusa niech zawsze gości w waszych sercach.